Do wakacji coraz bliżej. A Ty gotowa, żeby poczuć się świetnie w swojej formie? Zaczynamy treningi. A nasze lustro będzie Twoim najlepszym partnerem w drodze do formy. Ćwiczenia w lustrze. Zobacz, jak pracujesz. Lustro to Twoje lustro, dzięki któremu kontrolujesz technikę, postawę i ruchy. Będzie Ci pomagać poprawnie wykonywać ćwiczenia, by efekty były jeszcze lepsze. Włącz głośnik Bluetooth, włącz ulubioną playlistę i ćwicz do rytmu. Dobra muzyka sprawia, że treningi stają się przyjemniejsze, a nasze lustro pozwala Ci śledzić każdy Twój ruch. Z lustrem widzisz, jak zawsze zmienia się Twoja sylwetka. To motywuje do dalszej pracy. Nie zapomnij, że z każdym dniem jesteś coraz bliżej wakacyjnej formy. Ćwicz, rób postępy, a my będziemy Cię wspierać. Lustro to najlepszy pomocnik w drodze do celu. Gotowy na trening? Do dzieła!